Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich, to ja Vandef. Tak, trzymam sobie latarnię w ręce. Haha, mam nowego skinka i genialną paczkę. No, jak chcecie, to piszcie w komentarzach, dam wam link do wszystkich paczek, bo trochę ich tu się nazbierało. A ja dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić generator jak na Bedwarsach żelaza. Dzięki z góry za oglądanie i zapraszam do sekcji komentarzy. Tutaj w oddali widać mój piękny spawn, który sobie przygotowałem. Ja na jakiegoś twórcę map się nie nadaję makera, ale to akurat musicie przyznać mi wyszło. Ta paczka jeszcze dodaje uroku. A teraz co? A teraz zespmy jakiegoś armor standa. Typowego armor standa, który miałby jakiś tak. Czyli co? No piszemy sobie, nawet nie musimy tego Minecraft, po prostu wystarczy armor stand. Taki tip. Nie musimy armor standów. Może ktoś uważa, że chmurki są lepsze. Nie będę miał nic na, za złe. No to co? Najpierw dajemy tagi. Yy, typowo tags, dwukropek, nawias kwadratowy, pyk. Yy, Ja bym chciał mieć jeden tag generator. A teraz jak nadać drugi? Po prostu dajemy przecinek. Pyk, że jakoś się móc później rozróżniać, to akurat dla was. I iron, tak ja go sobie nazwę customowo. Tak ja go nazwę. Możemy zostawić przecinek usunąć. Mamy naszego armor standa, tak, mam motion blura. Piękne shaderki, kocham. No i co? Um, teraz wystarczy jedna prosta komenda, którą napiszę w command bloku, żeby móc łatwiej na nim operować. Y, otóż y, egzekutujemy naszego armor standa, czyli y, egzekutujemy nasz byt, byt, który będzie spełniał odpowiednie warunki. Um, jego, już nie będę tego nawet pisał, można wyszukać, tak, będzie równa się generator. I w dodatku jego kolejny tag będzie równał się iron. Um, później y, sprawdzamy jego pozycję i czytamy małpa S, by czytać od tej samej postaci, by już tego nie powtarzać, co jest tutaj ujęte, bo sensu tutaj nie miało. I możemy od razu przejść do komendy y, summon. I teraz pewnie ktoś się za was zawsze zastanawiał, jak możemy jakiś itemek przywoływać. Otóż tak, piszemy item, um, tutaj pyk, pozycję, czyli w tym miejscu, gdzie jest armor stand, identycznie możemy dać jeden do góry, będzie fajny efekt taki opadania, który mi się osobiście podoba. Piszemy item, dwukropek, kolejny nawias klamrowy, I D, dwukropek, znowu cudzysłów i I D itemu, jaki chcemy. Ja już Minecraft nie będę pisał, to nie ma sensu.
Tylko napiszę po prostu Iron Ango. Musimy pamiętać, żeby nie ponowić mojego błędu, o którym zawsze zapinam, zapominam. Dopisać, ile ma tego się zespić, czyli count jeden B, dwa B. Zrobiłem trzy będzie się potrójnie spiło. No i co? Pyk. No i mamy nasze żelazo. Teraz co zrobić, żeby to jakoś ładnie tak spadało w równym odstępie? Wystarczy jakiś prosty zegarek, może na scoreboardzie, można timer, ja tu przedstawię na sposobie z repeaterami, więc chwilka i to widzicie. Mamy prosty zegarek. Zasilmy go. Pyk. Jak widzicie, on chodzi i tworzy nam żelazo, które jeszcze ładnie upada. To jest coś. Zbieramy, proszę. Stoimy w równych odstępach czasu. Chcemy wyłączyć taki zegarek. Proszę bardzo. Jeszcze mogę wam pokazać, jak sprawić, by taki armor stand był niewidzialny. Już nie chciałem was tym zanudzać. Um, tutaj jest jeden niewidzialny. Tutaj mamy drugi, który właśnie zespimy sobie. Po prostu dodajmy Invisible jeden B. Pyk. I można zauważyć, że iron się tworzy. Idealnie w wyznaczonym miejscu, w którym tylko zechcamy. I możemy nawet regulować czasem tutaj. Jak można zauważyć, że to zmieniłem ustawienia naszych przekaźników, że tworzy się o wiele wolniej. Tak samo można robić ze scoreboardami i różnymi innymi. A tym zajmiemy się w innym odcinku. Jeszcze tylko wspomnę, że gdy podstawimy tutaj gdzieś innego armor standa, to oczywiście nie będzie się nic pojawiało, bo zabezpieczyliśmy się tagami. A kiedy chcemy usun- usunąć wszystkie armor standy, które tylko mamy, to oczywiście prosta komenda, zabijamy wszystko, co tylko istnieje, ale pamiętamy o tagu, albo użymy iron, czyli tylko od irona nasze generatory, albo wszystkie e, gene, albo wszystkie, jakie tylko mamy, albo wszystkie, jakie tylko mamy nasze generatory. Widzicie? Wszystko, co to było, zniknęło, przestało się tworzyć. Proste, przyjemne, zabawne. Tak się po prostu funkcjonuje w tych czasach, drodzy ludzie. I to by było wszystko w tym odcineczku. Sorki, że dzisiaj nie ma kamerki. Po prostu nie ma, tak? Jeszcze chciałem ogłosić, że mam specjalnie dwadzieścia pięć subów, bo już wbiło dwukrotnie i niestety z potem wróciło do dwudziestu czterech. Sklep z koszulkami, tak. Miało być co innego, jeszcze nie wyrobiłem się z innym, więc na teraz macie sklep z koszulkami, a na pięćdziesiąt subów macie kolejny specjal, a to będzie już gra na peceta. Fajna. Zobaczycie, mam nadzieję, że się spodobało. Na stówę większość z was nie wiedziała, że to jest takie szybkie, tak szybko można to zrobić. Datapaki, wszystko identycznie to funkcjonuje, tylko w datapakach trzeba pamiętać, by ukośników żadnych tam nie dodawać. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.